Cześć, witajcie na kanale Fani Klocków. Ja mam na imię Tomek, a to jest kanał dla dorosłych fanów klocków LEGO. Dziś mam dla Was kolejną odsłonę newsów. Zobaczymy, co ciekawego wydarzyło się w ostatnich dniach w legowym świecie. Zaczynamy oczywiście od strony faniklocków.pl, gdzie mamy informację o powstaniu kolejnego LEGO Store w Polsce. Tym razem otwarcie planowane jest w Poznaniu. Jest to już oficjalna informacja potwierdzona przez LEGO na swoim portalu społecznościowym. Sklep będzie zlokalizowany w Galerii Poznania i na otwarciu na pewno swoje trzeba będzie odstać. Jak zwykle przy takich okazjach LEGO zapewnia dużo atrakcji. Największa to oczywiście gratisy, których będzie kilka. Tak więc z gratisów powinna pojawić się kolejna wersja miniaturowego sklepu LEGO oraz duża figurka pracownika sklepu LEGO z nadrukiem Poznań na walizce. Prawdopodobnie będą jeszcze dwa inne gratisy, ale póki co ciężko zgadywać. Otwarcie w Poznaniu planowane jest na końcówkę maja. Przypomnijmy, że obecnie działają trzy oficjalne sklepy LEGO, dwa w Warszawie i jeden we Wrocławiu. W tym roku powinniśmy zobaczyć przynajmniej jeszcze jedno otwarcie LEGO Store, tym razem prawdopodobnie w Krakowie. Teraz przechodzimy do brytyjskiej strony Brick Fanatics, gdzie autor tekstu przygotował zaktualizowaną, nieoficjalną listę wszystkich zestawów, których produkcja skończy się już za kilka miesięcy. Tak zwana lista End of Line, czyli popularny EOL. Co roku przewija się w mediach branżowych, jednak z tego co obserwuję, z każdym rokiem pojawia się coraz wcześniej. I tak mamy luty, a tu już szczegółowe zestawienie pozycji, które mają zostać wycofane pod koniec 2022 roku. Oczywiście set setowi nierówny i nie każda pozycja warta jest zakupu pod inwestycje, ale jest z czego wybierać. W tym roku mamy grubo ponad 200 wycofań z samej serii Star Wars, ma zniknąć ponad 20 zestawów. Z popularnej serii Ideas niedługo już nie zobaczymy Domku na drzewie, Central Perku, Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, ulicy Sezamkowej Kubusia Puchatka, Seinfeld i rakiety NASA. Jeszcze więcej nieobecności ma być w serii Marvel. Sporo zniknie też z Harry'ego Pottera, m.in. Duży Zamek w Hogwarcie, Ekspres do Hogwartu czy Atak na Norę. Z Technika zniknie na przykład Bugatti Chiron, Porsche, Ducati, Land Rover czy Ford Raptor. W serii Creator Expert kończy się produkcja lądownika NASA, księgarni, Fiata 500, stadionów Barcelony i Manchester United, Domku Elfów, Volkswagena T2, Queer Eye. Zniknie też but Adidasa. Według autora artykułu z serii Architecture ma zniknąć tylko Tokio. Bardzo dużo pozycji zniknie z serii Ninjago, część z nich już w połowie roku. Podobny los czeka zestawy z serii Super Mario. W serii Speed Champions nie zobaczymy aż 6 zestawów wydanych w zeszłym roku. Ogromna fala wycofań czeka serię LEGO Disney, ale absolutnym rekordzistą jest seria City, gdzie znikną aż 44 pozycje.
Dwie z nich, czyli pociąg pasażerski i towarowy, już w połowie roku. Ogromna rotacja będzie też w LEGO Friends oraz BrickHeadz. Oczywiście to nie jest lista ostateczna i oficjalna. Na pewno kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt zestawów zostanie dłużej lub w ich miejsce wskoczą inne. Jednak w 90% powinna się ona potwierdzić. Link do artykułu z pełną listą znajdziecie w opisie filmu. Teraz strona afols.pl, gdzie mamy informacje od Piotrka o nowościach z serii Star Wars. Konkretnie chodzi o trzy hełmy z bohaterami kultowej sagi Gwiezdne Wojny. Kolekcja przeznaczona dla dorosłych fanów LEGO poszerza się, łącznie mamy już 8 propozycji i na pewno coraz więcej fanów filmu zdecyduje się na ich zbieranie. Pierwsza nowość to Mandalorianin, który składa się prawie z 600 elementów. Kolejny to hełm Luke'a Skywalkera, gdzie mamy aż 675 klocków. Zestaw bardzo ładny, ale jak informuje autor, znajdziemy w nim też sporo naklejek. Trzecia propozycja to Dark Trooper, który będzie składał się prawie z 700 klocków. Wszystkie hełmy wycenione są katalogowo na 270 zł i można je zamawiać od marca. Ze strony Stonewars dowiadujemy się z kolei o nowości z serii LEGO Art. Seria nie cieszy się może dużą popularnością, zestawy po złożeniu może i są efektowne, ale dość monotonne przy składaniu i bardziej przypominają puzzle niż zestawy LEGO. Warto jednak odnotować, że do panteonu ikon popkultury dołączy król Elvis. Zestaw składa się aż z 3445 elementów i można z niego zbudować aż 3 różne mozaiki. Dodatkowo jest też opcja dla największych fanów muzyka. Po zakupie trzech takich samych zestawów można z nich złożyć duży pionowy obraz Elvisa. Set do zamówienia będzie dostępny od 1 marca w cenie 550 zł. Kilka dni wcześniej również z tej serii pojawiło się popiersie Batmana. I już ostatni news na dziś, tym razem także niemiecka strona PromoBricks i zapowiedź nowego zestawu z serii Technic. Ma to być Formuła 1 ze stajni McLarena. Set będzie składał się aż z 1430 elementów i powinien być wyceniony na 799 zł. Sporo, ale pamiętajmy, że to zestaw na licencji. Więcej szczegółów powinniśmy poznać już niedługo. Sprzedaż zestawu ma ruszyć już 1 marca. To tyle na dziś. Dzięki za uwagę. Jeżeli Ci się podobało, daj łapkę w górę, zostaw suba. A my widzimy się już niebawem. Cześć!